Pikseloza.
Wideokoma.
Art manifest filmowy i telewizyjny. Wideokoma. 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 Wideokoma.
Pikseloza. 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 Pikseloza.
23 lipca 2008 roku na szczycie telewizji publicznej, którą zamierzamy opuścić i zejść do podziemia, ogłaszam manifest artystyczny Wideokoma.
Powołany przez filmowy i neopublicystyczny ruch anarchistów opowiadających obrazem Miasta w Komie. Miasta w komie. Miasta w komie. Miasta w komie.
Jesteśmy w podziemiu.
Manifestujemy koniec zaufania i tolerancji dla tego, co na ekranach telewizyjnych pokazują kamery.
Manifestujemy.
Manifestujemy odejście od sztucznego w formie i treści opowiadania obrazem przez profesjonalistów z show biznesu i ograniczając środki wyrazu do minimum tworzymy
Wideonotes.
Wideonotes.
Wideonotes nomine patre.
Mobilne oczy.
Mobilne oczy komy są w ręku i z tej perspektywy opisują świat, który przekazany zostanie wraz z osobistym komentarzem dalej. Miasta w komie tworzą Telewizję obywatelską.
wolne medium.
Miasta w komie
powołuje do życia
Wideonotes.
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 Komórkowy i czynią z niego najprostszy instrument fotograficzny do wypowiadania się poprzez obraz i osobistą narrację. Wideonotes tworzy obraz świata.
Skrajnie subiektywny i skrajnie intymny. Antyatrakcyjny i szorstki.
Zatopiony w graficznym szkicu pikselozy. Nie udoskonalamy i nie upiększamy twarzy i przyrody.
Pikseloza, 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 pikseloza.
Pikseloza, ciężka jazda.
Pikseloza.
Pikseloza. Pikseloza.
Koma to kosmos, to komunikacja.
Płynie prąd w komie z miasta do miasta.
Oczami telefonu, rękami wyobraźni.
Powstaje
obraz.
To Polska w komie rok 2008 nastał.
Halo! Halo, mama, halo! Jest ukryta kamera! Ej!